Siema, siema, ja nazywam się Mikos, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wygląda jeden z 300 nowych wagonów PKP Intercity. Za moimi plecami wagon drugiej klasy, który już w 2026 roku oficjalnie będzie przemieszczał się po naszym pięknym kraju z prędkością aż do 200 na godzinę. Ci, co śledzą branżę kolejową, to już na pewno widzieli lata temu, jak te wagony mają wyglądać na wizualizacjach, ale no w rzeczywistości, jak widzicie, jest zdecydowanie inaczej. Czy lepiej, czy gorzej, koniecznie dajcie znać w komentarzu. Tak jak widzicie, nie kłamałem, nówka funkiel nieśmigany. Jak prezentuje się nasz wagon w środku? Czy jest wierny wizualizacjom, czy naprawdę jest tam luksus, przepych i klasa? Zaraz się przekonamy. Tak jak widzicie, dzisiaj bardzo elegancko, bo mamy właśnie targi, więc ja tutaj w garniturowym stroju. Pierwsze wrażenia naprawdę całkiem pozytywne. Słuchajcie, zamiast takich odcieni szarości i bieli mamy tym razem beż, więc to naprawdę na plus. Trochę tutaj taka zmiana designu ze strony PKP Intercity. Kolejną znaczącą różnicą, którą widzimy już od razu, jest wykładzina na podłodze, ale w korytarzu ona już tutaj znika. Drzwi tak naprawdę po staremu, mamy tutaj standardowe już przyciski, mamy również tabliczki zarówno na numer wagonu, jak i na tablicę relacyjną. Drzwi pomiędzy wagonami prezentują się w taki oto sposób. Mamy tutaj zarówno guzik, jak i taki mechanizm znany z nieco starszych już wagonów. Wejście do naszego wagonu jest raczej standardowe. Tutaj oczywiście mamy żółty kolor na skrajnych elementach, żeby wiedzieć, gdzie się kończy nasz stopień. Nie wiem, czy wszyscy śledzicie mój kanał, ale rzecz bardzo ważna, a więc toaleta. Jak się prezentuje? No niestety jest zamknięta. Nieco smuci mnie ten fakt, że drzwi do łazienki są zamknięte, bo z chęcią bym wam pokazał, jak wygląda standard w 2026 roku i co możecie oczekiwać od polskiej kolei w kwestii toaletowej, no ale niestety tego się niestety w tym momencie na targach Trako nie dowiemy. Informacja pasażerska też dosyć standardowa, aczkolwiek wydaje mi się, że jest chyba nieco mniejsza niż w niektórych wagonach, które widzimy obecnie. Zdecydowanie najciekawszą rzeczą w tym wagonie jest sufit. Pierwszy raz widzę na naszej kolei sufit drewniany. No i jest to dosyć innowacyjne rozwiązanie w kwestii designu. Przypomina mi to trochę, wiecie, takie gabinety spa, może właśnie jakieś takie, powiedzmy, gabinety dentystyczne. No taki design, powiedzmy, w stylu glamour.
A tutaj kolejna rzecz, nad którą muszę się głębiej zastanowić. Powiedzcie mi, czy zawsze tutaj jest tak wąsko, bo no naprawdę powiem wam szczerze, że tutaj do tego stopnia jest dosyć blisko, więc jeżeli ktoś nieostrożnie będzie szedł, no to tutaj noga może mu się omknąć. Coś dla miłośników techniki, a więc jak wygląda szafa sterownicza.
Mniejszy tor wystawienniczy, bo zazwyczaj jeszcze tam było wszystko.
Przechodzimy, proszę Państwa, na korytarz, a tutaj też są nowości, też już to wygląda zupełnie inaczej niż obecnie. Po raz kolejny mamy tutaj drewniany sufit, ale rzecz nieco ciekawsza, zobaczcie, mamy w połowie wagonu informację pasażerską. No ja tego w naszych obecnych wagonach nie widziałem. Na korytarzu oczywiście nie mogło zabraknąć wakacyjnego koszmaru, a więc miejsca siedzące na korytarzu. Tak prezentuje się nasze miejsce, jest całkiem miękkie. Siadamy i proszę Państwa, w taki właśnie oto sposób powodujemy korki na korytarzu. Informacja o tym, dokąd jadą nasi pasażerowie. Teraz stoimy w miejscu, więc niestety nic się nie wyświetla. Ciekawe, czy będzie to działało, bo obecnie, no, ta informacja pozostawia wiele do życzenia. Wchodzimy do przedziału. Jak prezentuje się nasz przedział? Czy jest tutaj klasa, czy jest luksus? Za chwilę ocena. Pierwsza rzecz, na którą na pewno zwróciliście uwagę, to te drzwi. No słuchajcie, kompletna tutaj rewolucja w kwestii wagonów. Obecnie kupując miejsce przy korytarzu, zawsze lubiłem sobie spojrzeć, wiecie, w lewo, popatrzeć, co tam się dzieje za oknem. No niestety PKP zabrało mi tą możliwość, no bo tutaj, tak jak widzicie, jest ściana, a te drzwi są na tyle wąskie, że no niestety bardzo, bardzo niewiele przez to widać. Kolejnym krokiem w sprawie zabrania naszej prywatności jest to, proszę Państwa, że no niestety nie uświadczymy tutaj już żadnych zasłon, więc to niestety odejdzie na polskie kolei do lamusa, ale na szczęście możemy jeszcze zamknąć drzwi, tylko wystarczy umieścić to w taki właśnie oto sposób. No i siadamy, proszę Państwa, pierwsze tutaj wrażenia z naszego siedziska. Twardo. Niestety twardo. Słuchajcie, jechałem niedawno RegioJetem. Swoją drogą bardzo polecam zobaczyć ten odcinek na moim kanale. Słuchajcie, no tutaj naprawdę czuć tą twardość, a ja wiem, że raczej pasażerowie bardzo często narzekają, że im jest po prostu za twardo i powiem szczerze, tutaj niestety cudów nie ma i niestety będzie czuć podróż w kościach, tak to po prostu czuję. Siedzę sobie tutaj na swoim fotelu jak prawdziwe pannisko, bo mam, słuchajcie, podłokietnik. Tylko no z tym podłokietnikiem jest trochę taka sprawa dziwna, bo wydaje mi się, że on jest trochę krótszy niż ten standardowy, a przede wszystkim jest zdecydowanie węższy i jest też twardszy, bo w tych wagonach, co są świeżo zmodernizowane, no uważam, że wygląda to trochę lepiej.
Ale słuchajcie, warto też przejść tutaj do pozytywów. Mamy na pewno bardzo ten ciekawy tutaj uchwyt na picie. I także mamy oczywiście standardowo gniazdko, ale tutaj z tą różnicą, że mamy, zobaczcie, mamy prawdziwe gniazdko, mamy także USB, a także mamy wejście typu C, więc no 3 w jednym to jest naprawdę dosyć, myślę, ciekawe i odkrywcze. Nad siedzeniami oczywiście... Przepraszam, muszę na chwilę przerwać tutaj prezentację, bo z sąsiedniego przedziału usłyszałem magiczne słowa, o, ale twarde, <laughs> więc no słuchajcie, nie tylko ja tak uważam. Standardowo nad naszymi fotelami są lustra, żeby w przedziale było więcej miejsca optycznie, to jest jak najbardziej na plus. Oczywiście okna uchylanych do połowy już w polskich składach nie uświadczymy, mamy tylko ten malutki rygielek. Mamy lato, a więc dużo słońca, chociaż w lipcu, sierpniu było nieco gorzej, ale no spójrzcie tylko na tą zasłonę, na tą tutaj roletę żaluzji, no powiem szczerze, trochę kiepsko, no zobaczcie, no ona naprawdę przepuszcza bardzo dużo światła, więc wydaje mi się, że taki mocno słoneczny dzień może być lekki problem. Pozostając w tematach okołookiennych, warto również zwrócić uwagę na nasz kosz. No tutaj słuchajcie, naprawdę on się wydaje niezwykle pojemny, tylko no moją uwagę budzi tutaj jego mechanizm. Uważam, że po prostu będzie się to bardzo szybko psuło, albo też w czasie jazdy mogą być takie dźwięki. Także no tutaj myślę, że to chyba trzeba by jeszcze trochę przemyśleć. Ten kosz to tak już trochę sobie słabo radzi, bo zobaczcie, tutaj naciskam, a tam się podnosi. Tutaj naciskam, a tutaj się podnosi. No, dziwne rzeczy tutaj się dzieją w tym wagonie. Tak jak już mówiłem, sam fotel, słuchajcie, nie jest naprawdę zbyt wygodny, a szkoda, bo spodziewałem się, że tutaj nastąpi znacząca poprawa. Tutaj te ala takie właśnie skórzane nasze tutaj zagłówki są naprawdę twarde i można sobie tutaj głowę wybić. I naprawdę w tych nowo modernizowanych myślę, że jest dużo lepiej. Ta poduszka też mogłaby być lepiej wypełniona, bo powiem wam szczerze, że ona jest wypełniona chyba tak naprawdę tylko powietrzem. Więc też trochę to jest dziwne, ale słuchajcie, zawsze musi być jakiś pozytyw. W tej pozycji, tak jak już mówiłem, jest niezbyt wygodnie, ale mamy tutaj taką oto magiczną wajchę, tym razem w kolorze szarym, a nie czerwonym, co jest trochę dosyć dziwne, bo trochę ciężej ją znaleźć przez to. No ale cóż, udało się.
I proszę Państwa, nasz fotel, tak no delikatnie, bo dosłownie na szerokość mojej dłoni, się tutaj właśnie rozsuwa, ale jest przez to dużo bardziej wygodnie. Naprawdę ta pozycja, powiem Wam szczerze, tutaj to podparcie naszego odcinka kręgosłupu, którego nazwy nie znam, bodajże lędźwiowego, naprawdę powiem szczerze, że no robi różnicę, tak? Naprawdę jest to bardzo wygodne, tylko no gdyby ten fotel był delikatnie bardziej miękki, no bo jednak jest naprawdę twardy. No nie ma co ukrywać, ten fotel po prostu jest twardy. Dosyć ciekawym faktem jest to, że zamiast właśnie tutaj skupić się na poprawie komfortu, na tym, żeby właśnie te fotele były bardziej miękkie, żeby ta pozycja była bardziej wygodna, no to tutaj skupiono się na takich, powiem szczerze, dosyć gadżeciarskich rzeczach. Jeżeli ktoś lubi technologię, to na pewno mu się to bardzo spodoba, bo mi się spodobało. Ale czy to na pewno o to w tym wszystkim chodzi? Przedstawiam Państwu najnowszej generacji komputer pokładowy, który jest naprawdę mega, mega ciekawy. Naciskamy, bo teraz mamy oczywiście ekrany dotykowe. No i słuchajcie, pierwsza sprawa, czyli temperatura. Maksymalna temperatura w przedziale to teraz 26 stopni, w tym wagonie może być tylko 25, a minimalna to, uwaga, uwaga, 18 stopni. Dodatkowo w końcu możemy całkowicie wyłączyć sobie dźwięk w naszym pociągu, co jest, myślę, na plus. No i tutaj co 10% możemy sobie to sterować. Dodatkowo mamy oczywiście nasze sterowanie świetlne. Teraz mamy maksymalną moc. Tak to się prezentuje. Aha, coś tutaj się... A może ten przycisk? Ok. Teraz mamy połowę mocy. Teraz mamy taką nocną, która w sumie niewiele chyba się zmieniła. I mamy całkowicie wyłączone, więc w końcu, proszę Państwa, w przedziale może być ciemno. To mi się podoba. Obok, słuchajcie, takie oto manualne pokrętło. Nim też możemy tutaj właśnie rozpocząć pracę naszego komputera. No i słuchajcie, tutaj sobie ustawiamy temperaturę. Czy więcej, czy mniej. Chyba to tak działa? Tak. I tutaj właśnie sobie przyciskając ten niebieski ekranik się przełączamy pomiędzy właśnie temperaturą, głośnością komunikatów czy oświetleniem, a tutaj sobie właśnie to regulujemy, tym obracając pokrętłem. W naszym przedziale również przynajmniej część sufitu jest w tym, tak jak już mówiłem, stylu glamour, ale tutaj rzecz taka dosyć nowa, niekoniecznie widziana we wszystkich wagonach, a więc czujnik dymu. Z plusów mamy tutaj bardzo dużą przestrzeń bagażową. Tutaj, jak widzicie, mam torbę na laptopa i naprawdę tutaj jest full miejsca. Jest to bardzo naprawdę głęboka przestrzeń, co myślę, że jest dużym tutaj plusem w tych nowych wagonach.
Teraz słuchajcie, zrobimy test wyciszenia tych przedziałów. Kolega właśnie poszedł tutaj, żeby się ludzie obok zaśmieli. Uwaga. 3, 2, 1. Dziękuję bardzo! O, no to <laughs> tak jak słyszycie, no jest trochę tak jak w tych żartach, że sąsiad dwa piętra właśnie wyżej sobie kichnie, a wy mu mówicie na zdrowie, więc jakby nawet nie trzeba tutaj krzyczeć, wszystko słychać, więc jest to po prostu prawdziwy raj dla wszystkich osób, które kochają posłuchiwać, które lubią jakieś intrygi, knucie, naprawdę świetne warunki. Kolejna ważna sprawa, a więc miejsce na nogi. No słuchajcie, ja tutaj bardzo wielki nie jestem, 1,80 m, kolega też, no ale tego miejsca, tak powiem szczerze, tak standardowo chyba można powiedzieć. No trzeba tak siedzieć, wiecie, tak na krzyż, jak to mówią, nie? Taka przeplatanka. Szybka aktualizacja, wychodząc z wagonu, słuchajcie, natknąłem się na otwarte WC. Pokażę wam, jak to wygląda, a naprawdę jest grubo. I wchodzimy do środka, słuchajcie, no na pierwszy rzut oka już jest zdecydowanie mniej miejsca, a no to dlatego, bo mamy zamiast 10 przedziałów aż 11 przedziałów w całym wagonie. Pierwsza fajna innowacja, a więc te wieszaki. Kolory tej łazienki też zdecydowanie inne. Tutaj zobaczcie, bardzo ciemny odcień szarości. No i tutaj już te beże wspomniane wcześniej, więc nieco inaczej niż obecnie. Standardowo papier toaletowy, tutaj mamy suszarkę, ciekawe czy działa. Nie działa, ale jak widzicie jest tutaj czujnik włączony. O! Aha, no to tak trochę działa to dziwnie. Okej, tutaj mamy oczywiście ręcznik papierowy, tutaj mamy mydło, wodę. Ciekawe, czy jest to podłączone. No nie, niestety nie. Ale dosyć ciekawy jest tutaj ten dywanik. Czy on jest tak na stałe, czy tylko tak tutaj pracownicy go sobie położyli? Nie wiem. Ale dywanik w toalecie, no to chyba trochę niehigienicznie będzie. Co muszla klozetowa? No taka standardowa. No słuchajcie, nikt tutaj Ameryki nie odkrył. Deski wam nie pokażę, bo to wszystko jest jeszcze zawinięte w folii bąbelkowej. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak oceniacie najnowszy wagon od PKP Intercity, który już w przyszłym roku będzie jeździł na większości tras, myślę, w Polsce. Słuchajcie, ja go oceniam, no powiedzmy, nie jest jakoś źle, nie jest jakoś mega dobrze, no tak powiedzmy przyzwoicie, design trochę inny, trochę ciekawszy niż to zazwyczaj, no ale niestety na duży minus, standardowo twardość foteli, no niestety PKP w tej kwestii musi się trochę zmienić. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, niech to idzie w cały polski kolejowy internet. Widzimy się w kolejnym materiale, siema!